Zbór chrześcijański założył Jezus na swoich naukach i uzupełnili to prorocy i apostołowie. Jak i dlaczego zbór mógł tak daleko odejść od nauk i ducha, który mu wszczepił Jezus i natchnieni apostołowie i prorocy? Na niektóre z tych pytań dostałem odpowiedź, gdy pracowałem w ramach przydziału nad słownikiem biblijnym organizacji pod nazwą Pomoc do zrozumienia Biblii, ale wielu spraw stale jeszcze nie rozumiałem. Kontynuowałem więc swoje studia za pomocą słowników i pomocy, które były w Bibliotece Towarzystwa w Centrali. Kiedy czytałem listy autorów chrześcijańskich z drugiego i trzeciego stulecia, byłem zaskoczony, jaką wagę w zborach zaczęli przykładać do autorytetu ludzi. Jest oczywiste, że to w tym okresie powstały regulacje, które stopniowo wywyższały człowieka do roli z coraz większą kontrolą i władzą nad sprawowaniem zboru. I właśnie w tym czasie dochodziło do powolnego, ale nieustannego wzrostu tendencji do centralizacji władzy, aż do jej spotkania w jednym punkcie. Ciało kierownicze, do którego należałem, zakładało słuszność swojej pozycji kierowniczej na poglądzie, według którego sam Jezus położył fundament dla takiej centralnej władzy w rękach duchowego autorytetu. Właśnie ten pogląd był opublikowany w Strażnicy z marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, gdzie na stronach jedenastej i dwunastej możemy przeczytać.
Podczas gdy namaszczeni chrześcijanie kolektywnie tworzą Dom Boży, znajdujemy liczne dowody na to, że Chrystus wybrał małą grupę z klasy niewolnika, aby służyli jako widzialne ciało kierownicze.
Artykuł kontynuuje swą argumentację, iż dwunastu apostołów było pierwszymi członkami ciała kierowniczego.
Najpóźniej do roku czterdziestego dziewiątego naszej ery zaistniało ciało kierownicze złożone tak z reszty żyjących apostołów, jak i z pewnej liczby starszych z Jeruzalem. Jezus, głowa zboru, użył tego rozszerzonego ciała kierowniczego do rozstrzygnięcia sporu, który dotyczył obrzezania chrześcijan pochodzących z pogan i ich podporządkowania się prawu mojżeszowemu.
Najprościej mówiąc, autor artykułu twierdził, że po tym, jak doszło do rozszerzenia zboru chrześcijańskiego poza Jerozolimę i Judeę, ta grupa służyła jako centralne kierownictwo, którego rozstrzygnięcia były obowiązujące dla wszystkich zgromadzeń pierwszego stulecia na całym świecie. Dla powyższego twierdzenia nie znajduję żadnego poparcia ani w historycznych informacjach Biblii o rozwoju chrześcijaństwa, ani w świeckiej historii tego okresu. Liczne dowody, na które powołuje się Strażnica, nie są nigdzie widoczne. Kiedy apostoł Paweł pisał list do Galatów, w ogóle nie wspomniał o Jeruzalem jako o miejscu wybranym przez Boga na siedzibę kierownictwa zborów na świecie.
Gdyby taki wybrany przez Jezusa organ kierowniczy istniał, Paweł po swoim powrocie na pewno by się z nim skontaktował. Starałby się jemu podporządkować. Szukałby jego rady i kierownictwa, zwłaszcza w świetle swojej szczególnej odpowiedzialności wobec Chrystusa jako apostoła dla narodów. Porównaj Dzieje Apostolskie dziewiąty rozdział piętnasty werset oraz Rzymian jedenasty rozdział trzynasty werset. Gdyby taki organ kierowniczy istniał, nie można by sobie wyobrazić, jak apostoł Paweł mógłby wykonywać swoją pracę bez błogosławieństwa tego ciała kierowniczego. Gdyby tak zrobił i nie starałby się podporządkowywać kierownictwu ludzi wybranych przez Chrystusa do tej roli, oznaczałoby to przejaw braku szacunku dla teokratycznego porządku. Ale Chrystus nie nakazał Pawłowi, czyli Saulowi, żeby poszedł do Jeruzalem. Zamiast posłać Saula po jego nawróceniu z powrotem do Jeruzalem, skąd przyszedł, Chrystus posłał Pawła do Damaszku. W tym mieście następnie wyjawił Pawłowi swoją wolę, ale nie zrobił tego za pośrednictwem jakiegokolwiek członka kierownictwa zboru w Jeruzalem. Mąż, którego użył do tego, był z Damaszku i miał na imię Ananiasz. Od pierwszych wersetów listu Pawła do Galatów jesteśmy świadkami jasnego wytłumaczenia, że jego apostolstwo lub duchowa wiedza nie pochodzi od ludzi, nawet tych z Jeruzalem. Porównaj list do Galatów, pierwszy rozdział, wersety jedenaście i dwanaście. Dalej w liście podkreśla ten fakt, że po swoim nawróceniu nie szukał żadnej pomocy u jakichś autorytetów duchowych.
Nie wdałem się od razu w naradę z ciałem i krwią. Nie poszedłem też do Jerozolimy, do tych, którzy wcześniej niż ja byli apostołami, ale udałem się do Arabii i znowu wróciłem do Damaszku. List do Galatów, pierwszy rozdział, wersety szesnasty oraz siedemnasty.
Paweł udał się do Jerozolimy dopiero po trzech latach. Został tam piętnaście dni, ale daje świadectwo, że nie spotkał się z nikim oprócz Piotra i Jakuba. Innymi słowy, nie był wezwany do Jeruzalem przez centralne kierownictwo ludzkie. Nie był tam szkolony na seminarium w centrali organizowane przez ciało kierownicze. Czy było to dla niego ważne? Podkreśla słowami, z których wynika jednoznacznie. Oto w obliczu Boga nie kłamią. Po tych wydarzeniach Paweł zdecydował, że swoją bazę założy w Antiochii, a nie w Jeruzalem. Kiedy udawał się stamtąd w podróże misjonarskie, wysyłał go miejscowy zbór, a nie jerozolimski, chociaż nie był daleko od Jeruzalem. Antiochia leżała na wybrzeżu Syrii.
Długie lata Paweł nie odczuwał potrzeby ani powodu, żeby do Jeruzalem wrócić. Jak to dalej napisał w liście do Galatów,
Następnie, po czternastu latach, znowu udałem się do Jerozolimy z Barnabasem, wziąwszy ze sobą Tytusa. A udałem się tam w wyniku objawienia. List do Galatów, drugi rozdział, wersety pierwszy oraz drugi.
z opisu całej sytuacji zawartej w Dziejach Apostolskich w piętnastym rozdziale wynika, że było to prawdopodobnie w okresie zgromadzenia się w sprawie obrzezania i przestrzegania prawa. I Paweł stwierdza, że szedł tam z powodu objawienia. To ukazuje zdecydowanie, że chrześcijanie nie mieli w zwyczaju podróżować do Jeruzalem zbyt często i nie szukali tam centralnego kierownictwa, gdzie składa się różne pytania i czeka się na odpowiedź. Warto sobie uświadomić, że Pawła do podróży do Jeruzalem po czternastu latach jego tam nieobecności przymusił sam Bóg przez objawienie. Kiedy przeczytamy dalej piętnasty rozdział Dziejów, lepiej zrozumiemy, dlaczego to Jeruzalem było najwłaściwszym miejscem do rozstrzygnięcia konkretnego sporu. Sam opis w Biblii nigdzie nie mówi o tym, jakoby Jeruzalem było tym miejscem, gdzie mieściło się jakieś międzynarodowe kierownictwo chrześcijan. Powód, dla którego zeszli się w Jeruzalem, był taki, że Jeruzalem było ogniskiem, z którego szerzyły się konkretne problemy i dotarły aż do Antiochii, gdzie działał właśnie Paweł z Barnabą. Chrześcijanie w Antiochii żyli w pokoju i harmonii, dopóki do tego miasta nie przyszli jacyś mężczyźni z Judei, którzy nalegali, żeby chrześcijanie z pogan dotrzymywali obrzezania i prawa i tym samym spowodowali znaczny rozłam. Jak podają Dzieje Apostolskie, piętnasty rozdział, wersety pierwszy, drugi, piąty oraz dwudziesty czwarty. Zbór chrześcijański miał swój początek w Jeruzalem, które było stolicą Judei i w którym większość chrześcijan była Żydami urodzonymi pod prawem i jego przestrzegali. To właśnie Jeruzalem i Judea była siedzibą tych, którzy jeszcze przez całe dziesięciolecia trwali przy swoim błędnym poglądzie. Porównaj list do Galatów, drugi rozdział, wersety od jedenastu do czternastu oraz Dzieje Apostolskie, dwudziesty pierwszy rozdział, wersety piętnasty oraz osiemnasty do dwudziestego pierwszego. Po prostu burzyciele chrześcijańskiego pokoju byli z Jeruzalem. Kiedy rozważamy o tym, dlaczego Jeruzalem było wybrane jako miejsce rozstrzygnięcia sporu, trzeba wziąć pod uwagę ten kontekst. Nie koncentrować się jedynie na tym szczególe, że apostołowie byli z Jeruzalem.
Oczywiście, to było ważne, że zjazd odbył się w mieście, gdzie żyli wybrani przez Boga apostołowie. Ten czynnik minął jednak z ich śmiercią, ponieważ nie zostawili po sobie następców, którzy mogliby się wykazać cudownymi darami, boskim autorytetem. Sytuacja z połowy pierwszego stulecia nie była niczym innym niż na prędce zwołanym zjazdem w celu rozstrzygnięcia aktualnego problemu i nie jest dla nas wzorem, który musielibyśmy stosować aż do naszych czasów. Przedstawmy jeszcze jeden dowód do przemyślenia. Jest prawdą, że w czasie, kiedy jeszcze żyli apostołowie w Jeruzalem, apostoł Paweł nawet wtedy nie szukał u nich kierownictwa. Nie szukał kierownictwa u centralnego organu zarządzającego, jakiegoś centrum międzynarodowej organizacji. Fred Franz we wrześniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, gdy był wiceprezesem towarzystwa, przedstawił na uroczystości zakończenia nauki w klasie szkoły Gilead takie argumenty oparte na piśmie. Zobacz Kryzys Sumienia, strona dziewięćdziesiąta trzecia.
Fred Franz pociągnął swój wywód ironizującym tonem. Tak więc uradzili apostołowie i starsi ze zboru w Jeruzalem i nakazali im, aby się przed nim stawili z takim pouczeniem. Hej wy! Dotarło do nas, że wyruszyliście w podróż misyjną, wróciliście i nie przyszło wam do głowy przyjść do nas do Jeruzalem i zdać sprawozdanie? Cóż to? Nie wiecie, kim jesteśmy? My jesteśmy Radą Zboru w Jerozolimie. Czy nie rozpoznajecie w nas kierownictwa Jezusa Chrystusa? Pośpieszcie się i to szybko, zanim będziecie ukarani. Czy tak to było ukazane? Jednak gdyby z Pawłem i Barnabasem tak postąpili, tylko dlatego, że najpierw powiadomili swój macierzysty zbór, który był w Antiochii, a nie w Jeruzalem, i poprzez którego Duch Święty ich wysłał, to ci apostołowie i starsi w Jeruzalem wywyższaliby się ponad kierownictwo Pana Jezusa Chrystusa.
Warto sobie dokładnie uświadomić, że jakkolwiek wiceprezydent podczas swojego przemówienia mówił o radach zarządzających różnych nowożytnych organizacji, ani razu nie wspomniał, że taka rada istniała w pierwszym stuleciu. Zamiast tego konsekwentnie używał terminu Jeruzalemskie Ciało Doradcze albo Rada Apostołów. Kiedy opisujemy sytuację w Jeruzalem, takie określenia są o wiele bardziej odpowiednie niż ciało kierownicze.
Sprawozdanie dokładnie zaznacza, że nie chodziło o wąską grupę mężczyzn ze szczególnymi uprawnieniami administracyjnymi, którzy by się spotykali na zamkniętych posiedzeniach i decydowali o tym lub tamtym. Zamiast tego opis całej sytuacji bez cienia wątpliwości ukazuje zgromadzenie dużej liczby ludzi, łącznie z wszystkimi starszymi w Jeruzalem. Na koniec czytamy, że cały zbór jeruzalemski uchwalił co najmniej jedną lub więcej decyzji, do których tam doszło. Okoliczności opisane w sprawozdaniu biblijnym w najmniejszym stopniu nie przypominają porządku, który dzisiaj funkcjonuje w organizacji Świadków Jehowy i w ich ciele kierowniczym. Wiceprezes w tym momencie argumentował przeciw utworzeniu ciała kierowniczego i używał do tego całego swojego autorytetu. I osobiście bardzo wątpię, że jeszcze później użył tych argumentów w podobny sposób. Nie dlatego, że z tymi argumentami było coś nie w porządku. Były i są właściwe. Co jest odmienne, to sytuacja, w której jest organizacja po owym rewolucyjnym roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym. Celem wiceprezesa było obronić pozycję Towarzystwa Strażnica i jego prezesa, który się obawiał, że jego pozycja zostanie zajęta przez ciało kierownicze. Fred Franz tego dnia nie osiągnął swojego celu, ale to nie umniejsza tego, że jego argumenty były ważne i właściwe, jeśli chodzi o zbór chrześcijański w pierwszym stuleciu. W swoim wystąpieniu wiceprezes jasno ukazał, że nie możemy uważać jednej osamotnionej sytuacji opisanej w piętnastym rozdziale Dziejów Apostolskich, zebrania tego grona doradczego w Jeruzalem, jako dowodu, że istniało tam ciało kierownicze z władzą obejmującą wszystkich chrześcijan w tamtym czasie na świecie. Dowodził, że tak jak Antiochia decydowała bez radzenia się Jerozolimy i jej zgody, tak Towarzystwo Strażnica i jego prezes mogą działać bez porozumienia i wcześniejszej zgody ciała kierowniczego. Głęboki problem jednak spoczywał w tym, że nic z tego, co mówił, nie było w zgodzie z poglądami w opublikowanych materiałach towarzystwa, które on sam wcześniej napisał. Więcej znajdziesz w książce Kryzys Sumienia.